Dzisiaj z młodzieżą w ten pierwszy dzień wiosny w zasadzie wzięliśmy się za odmalowanie podcieni. Zajęliśmy się trochę tym, żeby tutaj posprzątać, pozamiatać, wyczyścić ściany. Teraz młodzież zamalowuje białą farbą te stare rysunki, ściany, które były zniszczone. Za farbę musimy bardzo podziękować Muzeum Rzemiosła, które udostępniło nam wszystkie, wszystkie materiały. Jeżeli chodzi o pracę, jest to praca wolontariuszy z Centrum Aktywności Młodzieży. Fajnie, że młodzież w ten sposób odwdzięcza się miastu za to, że miasto stworzyło dla niej taką przestrzeń. Podliczając łącznie jest to około dwudziestu do trzydziestu osób. Jako że jest to przestrzeń, do której się poczuwamy, za którą się czujemy odpowiedzialni, jako ludzie związani z samem, związani z podcieniami, pod którymi ta nasza piwnica się znajduje, też na pewno będziemy dbać o to, żeby tutaj kolejne rysunki nie powstawały.